Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 22. W dzisiejszym odcineczku sprzedajemy wszystko, tak bym rzekł. I jest listopad, jaja weszły. A tu jest waga. Tylko że gdzieś ona działa, czy nie za bardzo? Chyba nie za bardzo. Dobra, nieważne. Czy jajka tu się sprzedaje? Nie. Nie na klapie, tylko pewnie tutaj. Okej. Czekajcie. Wszystko się nagrywa. Tak. Jest okej. 121 tysięcy z jajek. Bardzo dobra robota, a w ogóle to ja sprzedałem je po takiej cenie. Jakieś... O, tu jest po tysiaku, trzeba te świnie sprzedać. Okej. Dobra, to w ogóle to niech ten jedzie na pracownik. Stwórz pracę. Przejedź do sklepu. Okej. A my jesteśmy tu. Bo w listopadzie na razie nic nie ma. Tutaj to w styczniu, ale 1200. No niby jest większa, ale może być jeszcze większa, więc przesuwamy do przodu, a tu weźmiemy Sprzedamy oto te za po tysiaku. Sprzedaj. Tak. Wybierz, sprzedaj. I te wybierz, sprzedaj. Oj, dobra. Jest git, czyli ile tam? 30 tysięcy, tak? Okej.
Don't know where to go. I've got 10 people I
Jak tam? I teraz musimy obserwować ceny. No tu jest więcej. W ogóle nie wiem jak za słomu.
like it anyway. The money's pretty great. Bet you're 20, you'll go grey. It's a long life when you don't know what to say.
Dawaj mi tu. W ogóle. A jedzie.
Someone you trust, someone to depend upon.
A sorko jest. A co to
Ordinary eyes.
a co zapotrzebowania kruszarka mnie nie interesuje. 1656 nie ma. Tu już przekroczyliśmy, ale idziemy dalej.
Don't you mention what it costs. If you don't know what to love, maybe you're lost. It's a long life.
W ogóle, ale to nam nie wiadomo, gdzie będzie to.
Have you made a mind?
Ten już prawie jest.
To help you be kind.
O, ale pewnie tutaj będzie. Nigdzie indziej.
Happiness a charm is more complex than your palm. Everybody nobody's
Tutaj jest pewnie. Więc można.
to sing a sad song.
Pszenica. To ja w ogóle sorko jest już 1700? Ja pitole.
It's a long life.
Jakieś rekordowe ceny.
Every spice.
Ty sprzedawać czy nie? Chyba ta, bo nie ma co. Ale w listopadzie?
Someone you trust to
No jest większa niż... No dobra, sprzedam.
someone to depend upon.
Nieważne. Ale jeszcze coś rośnie. 1396, 98, 1400. A.
A dobra, bo nie znam się na tym. Weź jadź tu. Tyle ci powiem. Ceny. 1830, 411, 4, 12, 36, 39. A może na młynie zbożowym będzie lepsza? Ale nie wydaje mi się. Ja pitole, on nie może wyjechać z gospodarki. 430. Jeszcze rośnie. Ty, to muszę poczekać. Ale nie no. 839. Nie, nadal rośnie. Ja ci się nie bój. 47. 69. Dalej jedzie. 4. 73. 80. A! I tu jeszcze zostały nam tych, co tak myślę, że nie będę używał. Sprzedajemy je. Ja pitole. Dobra. Tyle. W ogóle jak? 70. O, 79. 43. <gasps> Spada.
O cholera, teraz to spada szybko. O dobra, czyli tu Marsione i tu też Marsione. Niech będzie. Czyli o takiej porze będziemy jeździć. Zakończył pracę? Chłopakami to? Jej, i się zaciął. Niby mógłbym wziąć i... Ale ja nie wiem, jak go ustawić. Przejść do załaduj i dostać. To. Osoja. Pszenicę. Co to jest? Ja pitole, nie wiem, co to jest. To jest silos kolejowy południe. Silos kolejowy. Tak. To. Pszenica. Bo weź teraz sorgo. Aha. Z tego na to. Okej. Zacznij pracę. Tylko że na tej farmie to on się zgubi. Ale nieważne. Dobra, standardowo. Dobra. Ustaw. Tak. Tak. O jest. I trochę to mało też sobie. Dobra. Co on ma tu łąkę? To nie jest łąka. A nie, tu się zaczyna. Nie wiem, co tu jest. Nieważne.
Dobra, dawaj to pszenicę. Jak tu przejechać, dobra. W ogóle, co to się świeci? Dziwne. Dobra. Zablokowany, ty chyba jesteś jakiś upośledzony. Lecimy przez te hasze. Będziemy tak jak tamten jeździć. On się zaraz zablokuje. W ogóle ile jest? Au. Nie no, nie, w tym odcinku nie sprzedamy tego. Będziecie cały epek widzieć po. A do tyłu. Znaczy po. W następnym odcinku. Gdzie ty jesteś? Dobra, tam. To pszenicę. W ogóle. O. Coś tu jest. Odłożymy sobie.
Cyk. To jest tysiak. Tysiak. No i git. Tam jest jeszcze dużo tego. Trzeba dowieźć wełny. Dobra. Dobra, więc. Co? Ale a tam, dobra, nieważne. W tym odcinku to będzie na tyle. Ja to sobie położę, bo on to tam se może. Więc do następnego. Cześć.